Szczęść Boże i dzień dobry. Dzisiaj, szanowni państwo, kolejny odcinek dotyczący tego, jak przebiegała moja pielgrzymka w dwa tysiące dwudziestym piątym roku do Rzymu. A więc, szanowni państwo, jak już dotarłem do Katowic, trzeba było się dostać następnie oczywiście do tam, gdzie stoi katedra katowicka, prawda, bo stamtąd miały wyruszać autokary akurat tak, jak byliśmy tam umówieni, bo trzeba powiedzieć, że pielgrzymka pod przewodnictwem arcybiskupa Przybylskiego tak miała cztery grupy chyba z tego, dwie autokarowe, czyli dwa autokary i dwie takie grupy no, autokarowe, bo potem oni tam byli też jeździli autokarami po Rzymie, dwie lotnicze, które tam poleciały. I oczywiście wszystkiego najlepszego dla arcybiskupa Przybylskiego, dla którego jest to, bym powiedział, była taka prymicyjna pielgrzymka, bo on, jak wiadomo, był biskupem pomocniczym w Częstochowie. No i z tego jest mi głównie znany, z tych jego po prostu wystąpień przed obrazem jasnogórskim. No i żeśmy tak, jak rozmawiałem tam z miejscowymi ludźmi, no to ja stwierdziłem po prostu to, co, co, co mogę powiedzieć o biskupie Przybylskim, że to jest to człowiek, któremu zależy, czyli to jest akurat jakby dobry wyznacznik dla diecezji katowickiej. No, nie znam człowieka poza tym, co, co mówi. No, wydaje mi się, że człowiek, któremu zależy, tak to, tak go odbierałem. Także wszystkiego najlepszego dla biskupa Przybylskiego, którego ta pielgrzymka była też pielgrzymką prymicyjną jako y, arcybiskup katowicki i myślę, że to była bardzo y, dobra prymicja, <laughs> tak, tak w taki sposób powiedzmy, bo y, to była na stulecie, prawda, istnienie y, diecezji katowickiej. I tak jak powiedziałem, miałem to zaszczyt się dołączyć też do tej pielgrzymki. Jestem bardzo zadowolony. Arcybiskupowi życzę wszystkiego najlepszego na jego drodze dalszej, duchowej i wszelkiej innej. Dobrze. No a więc, jak to się mówi, trzeba było dotrzeć. Dzięki dobrym ludziom, których się pytałem, no to o właściwy kierunek, bo Katowice są dużym miastem, ale udało mi się dojść. I przy okazji, to jest bardzo ważne, trafiłem, patrz, jaki ładny gotycki kościół. Nie wiedziałem, co to jest, dopiero potem się dowiedziałem, że to jest, prawda, kościół mariacki katowicki, który tam w dziewiętnastym wieku był wystawiony ze względu na, prawda, niepokalane poczęcie Najświętszej Maryi Panny.
Bardzo piękny kościół, sama bryła powiedzmy, powiedzmy potem, no i myślałem sobie, jak jestem w drodze, sprawdzam czas, mam jeszcze trochę czasu, no to wejdźmy, wstąpmy na chwilę. Wszedłem, bardzo ciekawe wnętrze. Co mi się szczególnie spodobało? Ano patrzę, a to takie niesamowite obrazy maryjne, takie jakby powiedzmy testamentowe, a część takie też y, związane powiedzmy jakby z miejscem, z Polską, ze Śląskiem. Bardzo mi się spodobało. Okazało się, że to jest zięciu Matejki. Zięciu Matejki Unierzyski. Pan Józef Unierzyski malował te obrazy. On był jakby taka szkoła krakowska, prawda, tam Matejko, prawda, oczywiście Malczewski. Unierzyski nie jest tak znany, ale naprawdę często te jego obrazy są bardzo takie ciekawe. Bardzo mi się spodobały. Warto wejść chociażby dla tych obrazów jego, które są w kościele mariackim w Katowicach. Ale nie tylko to. Ludzie tam, patrzę, czekają do spowiedzi. No to się dołączyłem. No jadę na pielgrzymkę, no to trzeba się też wyspowiadać. I to był bardzo dobry ruch. Powiem szczerze, że byłem jakby pokierowany, bym powiedział nawet. Ksiądz, który wyspowiadał mnie w kościele mariackim, był niesamowicie dobry, bym powiedział. Ale to, co mu na koniec po spowiedzi już powiedziałem, to, że, że jestem spokojny o Kościół, jeżeli są tacy księża. No to jest chyba taka recenzja, tak powiedzmy. I dobrze, że się wyspowiadałem, jak się później okazało. Dobrze. Wyszedłem z kościoła. Udało mi się y, przyjść we właściwe miejsce, znaleźć katedrę y, w Katowicach. No i piękna sprawa. Wszedłem oczywiście do katedry też, bo trzeba. Fascynująca rzecz w katedrze jest taka, najbardziej, która mi się tak wydała, to było po prostu yy, katedra jest ta, takie przypory, jakby coś takiego, środek katedry, powiedzmy tak, tego, jak się siądzie trochę z tyłu katedry i tak to widać, no to coś niesamowitego. To katedra jest dosyć wysoka, a podobno miała być jeszcze wyższa o trzydzieści parę metrów więcej, tylko komuniści nie pozwolili. Ale to jest moim zdaniem ta, ta część tych przypor, jak się patrzy na środek katedry, tam powiedzmy z tych części po prostu po tego, no to jest takie no medytacyjne, tak, taką potęgę widać po prostu, coś, coś niesamowitego takiego. Potem jest w tym taka siła jakaś też yy, medytacyjna, tak to odczułem po prostu. Ale no oczywiście trzeba było pójść, bo najpierw nasza msza była, yy, jak to się mówi, w krypcie. To jest kościół akademicki, trzeba było od drugiej strony do katedry wejść. Tam wtedy było to otwarte, takie zejście po prostu na ten, tam już się ludzie zbierali z naszej pielgrzymki.
Z różnych części Śląska. No i msza się zaczęła. Mszę odprawiało dwóch księży i powiem <laughs> tak, już się wtedy zaczęła pewnego rodzaju selekcja. Ale to za chwilę jeszcze tylko muszę też powiedzieć, że y, y, jak ktoś mówi, że Kościół jest nienowoczesny, to polecam mu pojechanie i zwiedzenie akurat, nawiedzenie akurat tej krypty, y, czy uczestniczenie tam w mszy, y, jak będzie miał taką możliwość, bo chodzi o to, że tak mi się, jakby ktoś, kto lubił bardzo komiksy, yy, zrobił tam drogę krzyżową naokoło po prostu, bo to jest krypta, taki, taki okrąglak, tak to nazwijmy. I, i mi się to spodobało, ale to muszę powiedzieć, że to bardzo nowocześnie ktoś podszedł i to miłośnikom komiksów w każdym bądź razie yy, te malowidła będą się podobały, mogę tylko stwierdzić. Yy, ale też bardzo nowoczesne są, jak to się mówi, dlatego, mimo że już tam powstały kilkadziesiąt lat wcześniej. Dobrze. Bardzo nowoczesne. <laughs> Także Kościół jest nowoczesny. Dobrze, wracamy do tego. Msza na nasz wyjazd, jak trzeba po prostu zawsze przed pielgrzymką mszę odprawić. I zaczęła się już <laughs> selekcja, jak powiedziałem. Miało być dwóch księży, każdy na autokar po prostu z tych, którzy będziemy jechali po prostu, a nie lecieli. I się okazało, że po mszy jednemu z tych księży zrobiło się niedobrze, czy jakoś tam tego źle się poczuł, musiał zrezygnować z pielgrzymki. Takie sytuacje też się zdarzają, także widzą Państwo, nie ukrywam, że wszystko jest ładnie i bezproblemowo. Ja to nazwałem, no selekcja się zaczęła. No i wtedy ten ksiądz, który został, to musiał po prostu przerzucać się, przeskakiwać po prostu z autobusu na autobus w czasie tej naszego dojazdu tam do, prawda, do Rzymu, jak i tam w samym Rzymie po prostu były takie wymiany po prostu z nim. Znaczy w Rzymie może już trochę mniej, ale w kierunku Rzymu i z powrotem z Rzymu do Polski to musiał robić. Także no, miał, miał pracę duszpasterskiej wystarczająco, bym powiedział, po tego i muszę powiedzieć, że tu się, prawda, sprawdzał bardzo dobrze ten ksiądz. No to tyle. No, przy, wyszliśmy przed, po mszy wyszliśmy przed katedrę, biskup przyszedł nas pożegnać, załadowaliśmy się, no i odjazd. Teraz już odjazd był taki, no oczywiście jechać wiele godzin, bo to, prawda, z Katowic, mimo że jest bliżej, bo to z południa do Rzymu, to jednak się trochę jedzie. Akurat przekraczaliśmy to w nocy granicę, znaczy granicy nie ma, prawda, na naszej zasadzie, ale tą, no powiedzmy tą, w tą część Alp włoską to wjechaliśmy w nocy, ale mimo wszystko to czuwałem i tak sobie oglądałem, bo to bardzo ciekawe, takie na pewno ludzie, którzy je, jadą w ciągu dnia, to muszą mieć dużo więcej przyjemności, o ile mogą sobie, nie, nie kierują, tylko po, po, popatrzeć po prostu po, po, jak to się mówi, rzeczywistości, która jest za oknem pojazdów. No to Wysokie góry i w ich podnóżach takie fajne miasteczka, wioseczki jakieś, powiedzmy po tego. Bardzo to malownicze jest. Dobrze. Kolejna sprawa była taka, żeśmy jechali, no to potem z kolei jak już wjechaliśmy na teren Włoch, te góry zostawione, ale mimo wszystko jest coś takiego, że y, wszelkie jakieś miasteczka, wioseczki to są po prostu na takich podwyższeniach zrobione. To jest też niezwykle malownicze, bym powiedział, bo w dole mają Państwo pola, a w górze mają Państwo właśnie te zamieszkania ludzi po prostu, ludzkie po prostu. Niesamowicie to wygląda. To jest jak urzeczywistnienie tego malarstwa, którego się ogląda, włoskie po prostu, średniowieczne czy renesansowe, szczególnie renesansowe i też później. No to Włosi mają i takie inne jakby, nie, bardziej niebieskie niebo i właśnie te krajobrazy takie jak, jak mówię, jak z, jak z obrazów mówię po prostu potem, bo tutaj, prawda, to, to elementy bliżej, te dalej te takie górki jakby na niebiesko, tak, tak tego. Bardzo to wszystko malowniczo wygląda. Z kolei, gdy już przejechaliśmy Włochy i dojechaliśmy do naszego miejsca zamieszkania na czas pielgrzymki, to był hotel, który był oddalony jakieś trzydzieści dwadzieścia kilometrów od samego Rzymu. I tutaj kolejna taka uwaga, że jak to się mówi, posiadanie autobusu, to jest, znaczy autokaru, to jest bardzo dobra rzecz. Chociaż same dojazdy nie są już takie dobre, powiedzmy po tego. Jak, jak się ma autokar i powiedzmy jest się gdzieś w samym Rzymie, to ta, ta autokar do krążenia po Rzymie jest naprawdę rewelacyjną rzeczą, bo daro, nie jest ważna rzecz, powiedzmy, żeby tam się przemieszczać metrem, co też jest ważne, ale na to się traci jeszcze dodatkowo więcej czasu. Także dobrze, przyjechaliśmy. Pierwsze co, to przed, przed samym zameldowaniem się jeszcze w hotelu, okazało się, że tuż obok hotelu jest ulica Świętego Michała. I na tej ulicy Świętego Michała jest także kościół Matki Bożej Szkaplerznej z zeszłego stulecia, połowy zeszłego stulecia. No i jak weszliśmy, to się okazało oczywiście um, obraz Matki Bożej Szkaplerznej, nie obraz, tylko takie, no, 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 taka mozaika no, w głównym ołtarzu, ale po prawej i lewej stronie to kopia olbrzymia obrazu świętego Michała, znanego włoskiego, a z drugiej strony ten taki mini egzorcyzm po włosku do świętego Michała. Po tego. Od razu się poczułem jak w domu, <laughs> nawet po włosku ze dwa razy ten, ten mini egzorcyzm odmówiłem po prostu. Byliśmy na mszy i potem, prawda, było też takie jakby, to, to, to było też takie yy, akurat yy, symboliczne dla mnie, co się potem mi wydarzyło w czasie samej pielgrzymki. No i potem żeśmy zameldowali się w hotelu, przygotowanie do kolejnego dnia do, yy, do już pielgrzymki po samym Rzymie.